А, ты такой охуенный. Кокаин откровенно. А, а, а. Кокаин откровенно. А, а, а.
Siemanko wszystkim, z tej strony esu, witam was na imprezie z Gimperem.
Cześć, witajcie, zajebista impreza.
W Bierhale.
W, tak.
Idę snajpić na dach.
O kurwa, co to za człowiek jest?
O kuźwa, snajperzy wszędzie.
Nieważne. Zabij sniperów, dobra.
Ty, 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 ty. Ty, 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 ty.
Tam zamordowana, dostań się do pomieszczenia służbowego, okej, moment.
Ej, mam straszną ochotę skoczyć z dachu.
Nie, bo na misję przegrasz, ej.
No właśnie to jest głupie, a tak bardzo bym chciał.
<laughs> Jaki smutek w głosie. Tak bardzo bym chciał.
Dobra, nie wiem, gdzie mam iść. O, na dół. <laughs> Jezu, jak się stoczyłem po trupach.
Pomieszczenie służbowe, tutaj. Brawo Yeti.
Dobra, jesteśmy. piętnaście metrów, chodź.
Idę.
A byliśmy tu. Tu była wielka strzelanina.
Jestem za tobą. Tak, tak, tak. Przywróć zasilanie.
Ja to naprawię.
W mordę jebane.
Kurwa, znowu się zacięło? Wszystko się zacina.
Może płyty nie ma.
Jest płyta? Jest płyta.
Je, je, jest płyta!
Jest muzyka.
Ja pierniczę, działa.
It's a trap. Kuźwa, nie wiem jak, jak stąd wyjść.
Musimy czekać chyba na razie.
Nie.
Dawać broń przeciwlotniczą. No dobra, teraz musimy wyjść stąd.
Nie wiem jak.
No tutaj są schody.
O, lol. <laughs>
Ja pierniczę, impreza znowu działa!
Nie wiem, kim jest ta suka.
Impreza w remizie. A to nasi.
Impreza wręcz potańcówki w prywatki.
Oraj pole na traktorek, hej ho, siabadaba.
Get low, get low, get... Ej, napierdzielają!
Ja pierniczę, mam rocket launcher.
Strzel do mnie, to na pewno o to chodzi. <laughs> Wyjdę na dwór. Pomóc ci. O kuźwa, też mam Rocket Launchera.
Ja pierniczę, działa.
Wow! Woo! That's how I roll, bitches.
Tam jakiś aniołek do mnie napieprza, ale chyba ją zabiłem. Chyba nawet ją rozjebałem.
I o kuźwa, dostała w cycki.
<laughs> Chuj ci w cyce.
Chuj ci w cyce.
Dobra, są kolejne dwa helikoptery. Poczekaj.
Napraw je.
Idę.
Jebły.
Pa, jebnie. Ło! Ło!
Nieskończona, am nieskończona amunicja, stuprocentowy mięsień.
sto procent.
<laughs> Śmigło mi spadło na głowę.
Pa ma być.
Fajna muzyka.
Mi spadł cały helikopter, a potem zniknął.
Dobra, poszło.
Rozbił się o mój stuprocentowy mięsień.
Strzelam mięśniem.
They came highly recommended.
Hooker Assassins.
Ladies, it was a pretty shit plan.
Tell me something, Matt. Did you have a plan? How about you, Eddie?
Ed and Eddie.
There's a reason <laughs> Philippe left the thinking to us.
Glory Hall.
We're done here.
<laughs> Boże.
You only need one of them. Viola, your son is but it's not too late.
Viola. Czemu się nazywa Krystyna?
Time to grab Apollo's chariot and drive.
Nie wiem, albo Pawłowicz.
Halina, albo nie wiem, Janina na przykład.
Genowefa.
Yes, Kilbane.
Apology accepted. Hey, V I P
Mordownia.
No skołuję ci wipowską wejściówkę na Intel Extreme Masters.
<laughs> O jest.
Krzysiek Woźniak z P C Formatu.
Wipowskie wejście na ten.
No popijamy z rokiem i rokiem.
Na... <laughs> Bez Roka i Roja.
<laughs> Dobra.
Ej, mamy śmigłowiec. Myślę, że będzie teraz grubo.
Oj tak. Oj tak, będzie kurwa pięknie. Planet Saints.
Heliczewa.
<laughs> Co? O Boże, dobra, poczekaj, misję.
Coś kupiłem? Co to jest? O, Vultur!
Ja czas tu jest zamknięty?
Wyprowadź. O kurna! Chodź tutaj do tego, do samochodu.
Ja. To jest samolot, helikopter bardziej.
Wsiadaj.
Dobra, poczekaj, wrócę ci misję.
Lecim. To dzięki. Dawaj, podlecimy tak na górę i potem będziemy się bawić. W sensie skoczymy.
Aha, poczekaj, jakieś ulepszenia sobie pokupuję.
Czym się leciało wyżej? Shiftem, dobra.
No.
Gimper, jebnę w budynek.
Co? Nie, poczekaj.
Jebnę w budynek! No dobra, żartow- żartowałem.
Przepraszam, przepraszam. Żartowałeś? No kurde.
Ej, patrz jak nisko jest. Zaraz zrobimy stuprocentowy skok.
Co ty robisz?
No lecę nad ten, nad misję i wyskoczymy, nie?
No dobra.
I mamy, wiesz, misja jest taka, że mamy wbić się głową w beton.
Do... Co? Nie!
<laughs>
Żal.
Straszne. Mam nadzieję, że to się nie włączy, jak jesteśmy na górze, bo ja chcę wykonać skok.
Co ty? Poczekaj! Ja.
Gdzie ty jesteś w ogóle? Co ty robisz?
Jestem u ciebie, ale przeglądam sobie ulepszenia w tym momencie.
No to masz y, pięć sekund, bo zaraz się katapultuję.
Poczekaj jeszcze.
cztery, trzy, dwa.
Nie, dobra, czekaj sekunda, już wychodzę. No.
Gotów?
Tak.
Kurwa, skaczemy?
Mało, mało, jeszcze trochę. Pobijmy tego.
Jeszcze wyżej, jeszcze musisz!
Jeszcze wyżej. Dobra, S U. To będzie skok, który kurwa zapamiętają miliony.
No, trzy, dwa. To dla was, kotki.
Odliczaj.
Skaczemy, no, dawaj. Kurwa, nie wiem, czym się wyskakuje.
Ja pierniczę.
Lecę. Gimper złapie mnie. Złap, znaczy złap mnie. Po co włączyłeś to?
No dobra, przepraszam, lecę na ryj.
Ale ty zjebałeś, Boże.
Żeby, żeby S U upadł sobie głupi ryj rozwalił.
<laughs> Zwalił.
Chryste Panie! Dobra.
Ja pierniczę.
Nowa seria. Dobra, poszło.
Wylądowałeś na ryj?
Nie, na kolana. I złamałem łokcie.
Dobra, lecę do ciebie. <laughs>
<laughs> Ale żal.
Ochraniaj swoich ziomów. A to mieliśmy zrobić poza odcinkami w ogóle, bo to jest nudna misja.
Z tym strzelaniem?
No. Strasznie nudna.
Czemu? Mi się podoba, mam linę w plecach.
No ja mam w dupie.
To nie wiem, kto ma lepiej.
No, zależy kto co lubi.
Dobra, przeładowuję. Rzucę granata im. Kuźwa, nie da się.
Dobra. Ochraniamy swoich ziomów. Też mam dwa granady. Tu jedzie coś, jedzie coś, napierdzielaj do tego.
<laughs> Pich, puch, pich.
To, to jest przede wszystkim nudna misja, dlatego że muzyki nie ma. To strasznie psuje moim zdaniem.
No faktycznie nie ma muzyki. Dopiero teraz zauważyłem.
No, ja na to strasznie uwagę zwracam akurat, bo jest duża różnica, kiedy ten... Gra, bo jak gra muzyka, nie wiem, wydaje się, że więcej się dzieje w ogóle.
Jest dobra muzyka. No, w zasadzie tak.
A jak nie ma, to jest tak nu nu nubowo.
Możemy ją przerwać zawsze. Przerwać błonkę.
Przerwać misję. Dobra.
O, jeszcze żyje.
Głupie. No widzę. Dobra, już nie.
Już nie. <laughs> Zabójsko, zabójstwo członka gangu. Gangbangu.
Zabójczy kurwa, nice.
Kuźwa, otworzył mu się aż bagażnik.
Zajebiste masz kwiatki na tyłku, wiesz?
<laughs> Nie patrz mi na tyłek.
Przepraszam.
Nie no dobra, patrz. A ja, a ja popatrzę na te umieśnione kobiety na tych reklamach.
Mm.
Z tymi cyckami.
Dobrze.
O nie, jest jakiś facet. Gimper, teraz ty patrz.
Co?
Jest goły facet na tych.
Ja pierniczę. Na reklamach?
No.
Gdzie niby?
Po prawej.
O, tutaj, ja pierniczę.
Na budynku. Podoba ci się?
Kurde. Nie widzę, bo same cycki są.
No zaraz nie będą. O, teraz możesz patrzeć, teraz są sami faceci.
Czekaj, no kurde.
No i chuj, nie ma walenia. Znowu to? Kurna, było już to.
Pedały.
Strzelę ci w kolano.
Pedalstwo.
Żydokomuna.
Żal. Tam gdzieś już coś jedzie.
Ale my już to robiliśmy. Gimper.
Wiem, że już to robiliśmy i przegraliśmy, bo jesteśmy chujowi w tą grę.
Kuźwa.
Kurde, no.
Moje pole.
Jakby tu była muzyka, ta misja by była dwa razy ciekawsza, naprawdę. A tak to słyszę tylko tik, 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 tik. Jak to napierdala.
No. Ej, przynajmniej jest realistycznie.
No bardzo.
<laughs>
Ta gra i realistyka.
Moja postać jest bardzo realistyczna.
<laughs> Moja kurwa też. Murzyn z blondu włosami, wytatuowany cały.
I w okularach.
Już nie mam okularów. Zmieniłem, zmieniłem imi- image.
Chyba ty.
No, ja.
Dobra, zróbmy to jak najszybciej, bo wkurwia mnie to.
No, żeby mieć to z głowy już. Tylko ostrożnie, bo ten nasz samochodzik ma pół zdrowia.
<laughs>
Ciekawe przez czyje rakiety. Hmm. Chyba moje, żal.
Chyba zaraz zabiję tutaj typa.
On na parkingu stał. To już nie postoi.
Dobra, dobra.
Dobra, zmiataj te, te pojazdy, co są z przodu.
No widzę, żeby do nas jechać.
Trzeba mu trochę ułatwić zadanie. Nie teraz, nie, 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 nie no.
Teraz ostrożnie. Ale w sumie mu dużo nie zabrało, tylko nasze wybuchy mu zabierają życie.
Ludzie.
Nie strzelaj po ludziach, żeby...
Ci ludzie mnie wkurwiają.
No dobra, wyjebane.
Wyjebane na ludzi. O, ale czołg.
Ładny strzał, ładny strzał.
Poleciał.
Zajebisty kurwa strzał.
Kuźwa, nie widzę przez twoje włosy. Twoje włosy wpadają mi do no oka.
Przepraszam. Wiem, że jestem taki sexy, że wpadłem ci w oczko, misiu.
Sexy. Tu jakiś samotny człowiek na, na spacerze. Trzeba ich zapierdolić.
No, tutaj poprzednio przegraliśmy, jeżeli się nie mylę, więc ostrożnie.
Czekaj. Dobra, poszło.
Ja. O, to było blisko.
Wow!
O. Fajnie, taki wielki pojazd się o nasz malutki.
Tak, i się odbił, i się prawie, i sobie prawie głupi ryj rozwalił.
No właśnie.
<laughs>
<laughs>
Unlimited ammo.
Dzień dobry, czy często się pan uśmiecha? Nie, zwłaszcza jak widzę Jana Rydzyna, dyrektora klubu księgarza w Warszawie.
Co pan najbardziej denerwuje?
M- możecie mu powiedzieć, że, że, że najchętniej bym go pobił, że sobie głupi ryj rozwalił.
Że mam go w dupie? Niech żyje wolna Polska precz z kulą!
I że jest... <laughs> Że jest P Z P R owskim karłem przemalowanym na S P P. Niech żyje wolna Polska, precz z komuną!
Nie, to było na S P P! <laughs> To musi być zaakcentowane odpowiednio.
<laughs>
Nie teraz, nie teraz, teraz. Yeah.
Nice. Ostrożnie, jedna czwarta zdrowia nam została na tym autku.
Tak się to robi.
Ostrożnie, kurde.
Trzeba być ostrożnym.
Ostrożnie. O, jakieś głupie autko. Dobra, już jest, już jesteśmy pod końcówkę, już jest dobrze.
Jadą, jadą czołgi, uważaj.
Już jest dobrze. Gdzie ty masz czołgę?
Gdzie policja? O kuźwa.
Dobra, zrobiliśmy robotę.
Gdzie pieniądze są za las?
Gdzie pieniądze są za las? O.
Stachu? Jest Stachu w domu? Dobra, sześć tysięcy, szacun rośnie.
Szacun rośnie piętnaście procent.
Juuu, kontrolujemy to.
Dekerzy, kontrakty.
Kontrolujemy naszych widzów. Dobra, co to jest policja?
To jest jakiś wariat.
Nie, tylko nie anioł stróż. Tylko nie anioł straż. Dobra, Gimper, lecimy.
Do Zimosa? No Boże.
Chodź, tutaj są te fajne rzeczy.
Pojazdu nie mogę. O Boże, co tu się dzieje się?
Oddajcie mi mój... Kuźwa mać. <laughs> Ale to było żałosne. Dobra, Gimper, jadę najlepszym autem na świecie. Tylko nie...
Czekaj, ja też chcę. Nie rzucaj się. O Boże, to jest jakiś biker.
Nie mogę się kurwa ruszyć.
Czekaj, nie, to jest Francis z Left four Deada w ogóle. No chuj, rozjechał mnie. Złaj z tego. Motoru. Fuck, nie! Fuck.
Gimper, ratuj.
Czekaj, nie, ja...
Dość.
Snajperka.
Kuźwa, rzucę w nich granatem. Jebać.
Aaa, zajebałem go, poczekaj. Idę po mój motocykl, bo gościa zesnajpiłem. Francisa z Left four Deada zajebałem.
Kogo? Serio?
No, tam jechał na motorze. Idę teraz po mój motor.
Tu gdzieś powinien leżeć. Tu leci...
Ja pierniczę.
Tu leży hajs z gościa. A gdzie jest mój mo-
Dobra, to ja lecę do misji. Chodź, spotkamy się pod misją. Kuźwa.
Nie ma mojego motoru. O, jakiś policjant na motorze też może być.
To, to ja.
Dobra, zapierdalam. Dy, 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 dym.
Szacun, szacun mi rośnie. Jedziesz?
Tak, zapierdalam.
Jak dyliżans. Matko Boska, co za prędkość.
Ja pierniczę. O matko bosko, satany grają!
Matko Tereso z katapulty.
Wola Boga!
Jadę policją, jestem bandytą.
No ty małpo wredna. Zajechał mi drogę, no. Psi syn. Macie, macie granata.
Super partia, kurwo. Maciek.
Dobra, uciekam stąd. Bardzo dobrze muzyczka pasuje.
A minie.
No ja na muzyce klasycznej cały czas jadę, to jest po prostu genialne.
<laughs> Też co? Gdzie to jest? Klasik? Cabron? Jest klasik. Kuźwa. X.
Ej, ten motor, motor jest tak zajebiście zwrotny, nie?
No nie! Dobra, działa. Na motorze jedziesz?
Działa? Tak, jadę na motorze.
O, no leci muzyczka. Jest fajnie.
Fuck, nie! <laughs> Wpieprzyłem się do wody.
O matko. A mój, mój samochód nie ma przodu. Jest tak skasowany. Ale jedzie. To się liczy.
Jedziemy. Będę sobie musiał jakiś motorek odpicować później, nie?
Nie. Kurna.
Kurde no, o tu jestem ja.
Wjechałem w jakieś ścierwo.
Siema, autko mi przyszło. Dobra, uciekam stąd, bo mnie tu policja goni. O, dobra muzyka.
Mnie też.
Nie, ej, no kurde, taki fajny pościg by był z dobrą muzyką.
<laughs>
Psułeś wszystko i, i, i więcej z tobą żadnej serii nie nagram. I, i w ogóle żal.
Cicho budzisz dziwki.
Well, if you were chewing on a ball gag with a horse tail up your ass for a few years, I think you'd wanna.
Mi też się chce relaksu.
I'm guessing you ain't come here for the pussy.
Jak to nie? On powiedział na pusy, a ja przetłumaczyli na dupy. To za chujstwo.
I know every track the morning star are working. We can build up our stable and heard that the winter system.
Nic nie rozumiem z tej fabuły.
Też nie. Czy The Winter to są chyba te laski od Killbane'a i on jedną zabił.
Mm, dobra!
Dobra, musimy znaleźć...
<laughs> Czemu mnie wy wywaliłeś mnie?
Co się stało? Ja? Ciebie.
Tak wskoczyłeś, że upadłem. Sobie go pieri rozwaliłem.
Ty sobie głupi ryj rozwaliłeś.
Dobra, kurna, czas leci. Dobra, to była ta dziwka.
Ty jedziesz?
No. Ja chcę muzykę dobrą. Jest, kuźwa klasyczna.
Brawo.
Yeti. Patrz, turyści!
<laughs>
Z Polski... Kuźwa!
Ja się pobawię w ostrzał, okej?
W co?
W ostrzał.
Walisz z bazuki?
Tak.
O Boże.
<laughs>
Mamy zabić te dziwki, czy coś w tym stylu?
Eee, nie jestem pewien. Ja pierniczę, jedziemy przez miasto! O jak...
Stuprocentowe kurna! Weź im wieb.
Kurde no.
Emeryci się przewożą. Kuźwa. Karotami jeździć, a nie z...
Popierdolać trzeba!
A nie Z T M-em. <laughs> No weź ich zabij! Koleś mi wszedł w prowadnicę koła. Gimper, zrób coś.
Napierdzielam do nich, wystarczy. Teraz bierz się za te dziwki.
A tu policja jest jeszcze.
Co tu się dzieje?
Ej, Z B, weź werbuj je, szybko.
Ale jak?
Z wciskaj. Dobra, kurna. Dziwko, wsiadaj.
Dobra, i do auta, do auta z nimi. To jest pan policjant, on też chce na dziwki. <laughs> No poczekaj, musimy je wszystkie zgarnąć.
No wsiadaj.
Ale rozjechałeś!
Kuźwa, ja tych <laughs> jak latają.
No ty wszystkich rozjeżdżasz!
Wystrzelają do mnie. Dobra, kurwa.
Dziwką rozjechałeś ją!
Dziwko, wsiadaj.
Daj im wsiąść, a nie rozjeżdżasz.
<laughs> Nie wsiadają. Zaraz pojadę sobie stąd. O kuźwa, nie! <laughs>
No i dobra, idziemy.
Busted. Wkurwiają mnie wszyscy. Kurwa, rozpieprzę ich zaraz.
Jak kurwa pozabijam. No, znowu mnie ten policjant! <laughs>
<laughs>
Ja to błagam. Błagam, zagwizdaj na te dziwki i wsiądź.
Dobra. No kuźwa, nie mogę. A ty tu siedzisz. Jezus Maria.
No i czekam, ale...
Jeszcze z tyłu siedzę. Dobra, jedź. Szybko, teraz.
Mogę do auta.
<laughs> Wkurwiacie mnie.
I mnie jakoś.
Wkurwiacie mnie wszyscy, dobra. Gwiżdżę na dziwki. <laughs>
Dobra, tam tego auta.
Siadajcie, kurwy.
Niech one tu wejdą, bo to jest żal.
Dobra, jedna została. Trudno, nie ma miejsca. Dla takich jak one.
Kurwa, zajechał jakiś kolo.
Kuźwa!
Jeżdżaj stąd, szybko, mamy trzy minuty tylko.
Nienawidzę tej misji. Tam takiej beki nie miałem. <laughs>
Bo to jakiś rap włączę.
Kuźwa! Murzyńskie rytmy.
<laughs>
Ej, weź kieruj, bo nie mam koła.
No przepraszam. Nie mogę, bo musielibyśmy się zamienić.
Nie ma takiej op... Kuźwa.
Yo, nyga. Na przyszłość ja po auto dzwonię, nie?
A ja, ja gwiżdżę po dziwki, bo jestem w tym dobry. Gwizdnę ci dziwkę sprzed nosa! O kurwa!
Ej, wysiadamy, bo dziwki nam spłoną.
<laughs>
Nie, to samo.
Szybko, wsiadaj tutaj.
Dobra.
Ale żal nas.
<laughs>
Przejdź tego gościa, bo wywali kogoś zaraz.
Kuźwa, ktoś, ktoś mną prowadzi, a to ty. Dobra, wsadzę dziwkę.
Życie ziomalowi?
Ej, tylko jedna przeżyła. Dobra, jedź.
Dobra, zawieziemy ją.
<laughs> Jedna z dziesięciu. W lewo, Gimper!
Podnieś ją, bo tu dziwka jest.
W lewo!
Wysiądź i ją podnieś.
Dobra.
Dobra, chodź.
Dobra, wsiadła. Jedziemy. W lewo! Durniu ty!
O, tutaj. Dobrze.
<laughs> Jak wypadły!
Teraz musimy wrócić jeszcze po dwie, ale nie mamy czasu, niestety.
A... Mamy, dawaj. Są niedaleko nas, pięćset metrów tylko. Kuźwa, no z takim kołem to nie dojedziemy. <laughs> No super. <laughs> Na murku. Zróbmy to jeszcze raz.
Nie no, poczekaj.
Ponów lub opuść akcję, tak.
No Jezus Maria.
Tak byśmy to zjebali.
No dobra, rozegraj ponownie.
Boże, tak, tak zjebać akcję, dobra.
Poczekaj, ja pójdę po... Nie mogę auta mojego wezwać. No dobra, chodź.
<laughs> Stary, widziałeś, co ty zrobiłeś?
Nie.
To zobaczysz.
Rzuciłem cię kopniakiem?
Nie, wskoczyłeś z takim impetem, że wypadłem.
<laughs>
I sobie rozwaliłem głupią dupę.
Cię. Sobie głupi ryj rozwaliłeś.
Głupią dupę. Dobra, jedziemy. Kuźwa, jakieś meksy tutaj są, trzeba ich zjechać. O kuźwa! Gimper, utknąłem.
Ja pierniczę, trzeba było tyle nie jeść. Dziwki zostały zabrane, uratuj je. Dobra, na pełnej pompie tam wbijamy, yeah!
Rozjedźmy! Och, tak.
No, mm. Próbuję strzelać do jakieś auto.
Znowu... Ej, ta stara babcia to też dziwka?
Chyba
Dobra, wsiadamy szybko. Dawaj, gwiżdż na nie.
pogwizdałem.
Dobra, raz, dwa, trzy, wszystkie są. I teraz niech kuźwa przeżyją.
Ale wszystkie nie wsiądą, to gruba. Dobra, ona zostaje.
Dobra, gruba, czarna niech zostaje.
<laughs>
<laughs> Okej. O kurna. Ej, za chwilę porzucić zwolenników. No jak ja mam ich tam...
Jak to porzucisz zwolenników?
Jebać ją.
Nie, bo jak porzucisz, to ten. To misja przegrana.
God damn it.
Trzeba ją zabić, poczekaj.
To weź ty wysiądź i wsiądź w inny samochód.
No jaki miły, dobra.
Gdzie ta dziwka biegnie? I weź tutaj...
Najlepiej byłoby na dwa auta polecieć.
Bo mi strzelają tu. Wszy... Ej, wszy...
Dobra, podjedź tam.
Kurna mać, wszystkie wysiadły, jeszcze jedna nie żyje, przejadę jej po głowie.
Nie, uratuj ją.
Gdzie ona jest? Nie do końca ją widzę.
Co tu się stało? Wyjebało jakąś powietrze. Ale to nie, to nie nasze na szczęście. No wiesz co, wyjebane, zawiozę ją. Do, najpierw. Uratuj tamtą, co tu leży. Ona jest pod samochodem. Ja zawiozę tą jedną na razie, czy tam dwie, nie wiem ile ich tu mam.
Kurna, przejechał mnie!
Dobra, poradzisz sobie, zuch chłopak jesteś, wierzę w ciebie.
Lampa na mnie spadła, gimper!
<laughs> Przepraszam, nie mam mnie, tu jadę odwieźć. Nie, mam dwie, mam dwie ze sobą. To wrócę do ciebie, jeszcze dwie zgarniemy, okej?
Tu już nie ma dziwek, wszystkie zginęły. Jadę stąd.
Jeszcze jakieś znajdziemy, nie martw się. Auto mi samo skręca.
Żenujące.
No trochę.
Gimnazjalny humor.
Jak cała ta seria.
<laughs> Nie wiem, jadę tam, gdzie ty jesteś po prostu i tyle.
Dobra, dobra. Dobra, dowiozłem dwie. Ja
I znalazłem te lalki.
No cieszę się, wiesz.
Ile mamy czasu?
Trzy minuty.
Dobra, spoko. No ja pierniczę.
A tu ja do złego auta wsiadłem.
Ja mam, ja mam dobre. Tu jestem, gimper.
Też mam dobre już. Dobra, jadę. Masz jakieś dziwki?
Ej, prze, przejechałem te dziwki, które wystawiłeś.
<laughs> Trudno. Zaliczyły się już. Trzeba jechać z powrotem teraz.
No nie wiem gdzie.
Kolejne masz na mapie.
Ja nie mam nic na mapie.
No ja mam.
Mi się nie aktywowało. Dobra, to zrób to sam. Zrób to sam.
Chyba jedną niechcący rozjechałem troszkę. Dobra, idę na nie zagwizdać.
Ja przejeżdżam Maneli, tak jest wesoło.
Chodź ta. Jedna.
Kaczka. Jedna dziwka.
I druga.
Jedna dziwka, dwa cycuszki. Benz. Dwie dziwki, cztery cycuszki, Benz. O kurna, to ty!
<laughs> To ci dzięki.
<laughs> Dobra, jedź. Dwie minuty.
Jadę.
Ja cię będę asekurował.
Luzie. Kurwy jebane. Mi się wydaje, że tam jakiegoś zielonego gościa też przejechałem, nie wiem. Jakiś twój klon.
Wow! Jakiś twój klon!
Ja pierniczę. Drift normalnie, drift. Dobra.
Warszawa Drift. Dobra, udało ci się, masz?
Maluch racer, tak.
Jest! Matko, jak dobrze, że skończyliśmy to zadanie, było dziwne.
No. Ci misja nawet fajna. Bekowa strasznie.
Trochę szacun na mnie podrósł, to pewnie dlatego, żebyśmy tacy zajebiści. W tym, co robiliśmy.
Dobra, ale wiecie co? W tym miejscu myślę, że zrobimy przerwę i zapraszamy was na kolejne odcinki Saints Row the Third.
Siemanko, cześć wszystkim, papa.
Trzymajcie się, na razie, pa.
Jeśli obejrzałeś film, nie zapomnij dać kciuka. Jest to spora motywacja dla twórcy. I pamiętaj też o subskrypcji, by być pierwszym i być zawsze na bieżąco z kanałem. A jeśli masz wenę i ochotę, walnij również komenta. Dzięki wielkie, moi drodzy, i pozdrawiam was serdecznie. Esu.